Ale pan jest...
Zapraszam.
Piąta B! Wysiadać z autokaru!
Jaka piąta B?
Zawsze grzeczna i przygotowana.
Trójka dzieci i pani, tak? No bo to jest pięcioosobowy samochód.
Proszę pana, my wczoraj byliśmy z klasą na wycieczce w cyrku i piętnastu dorosłych klaunów weszło do malucha.
Proszę pani, ja widziałem różne cyrki, ale wiem jedno, że do tego samochodu wchodzi pięć osób.
To ja panu udowodnię, że nie. Klaso! O! No, osiem dziewczynek, jakby ładnie weszło. Grzecznie tutaj siedzieć.
Dlaczego nie pojedziecie autokarem?
Za autokar zapłaciłabym tysiąc złotych, a u pana cztery dychy. To ja wolę te pieniądze na jakieś atrakcje dla dzieci przeznaczyć. Chłopaki, oddawać mi te lody, bo panu na welur skapnie. Zje pan lodzika ze mną? Nie będzie pan używał hamulca ręcznego. Maciuś, usiądź na hamulcu.
Jest pani pewna?
Zamykaj pan!
To jest jednak silnik. A jak się tam Marysia usmaży?
Wyłazić mi spod sprzęgła! Przecież pan tego będzie używał. Bartuś, do schowka. Jedziemy. Widzi pan, jak się ładnie zmieściliśmy?
Gdzie wy w ogóle chcecie jechać?
Do Muzeum Sosów i Przypraw.
Przecież to tutaj jest!
Tak szybko? Klasa, wysiadamy!